siódmego kwietnia to rocznica śmierci wybitnego artysty, lidera Czerwonych Gitar Krzysztofa Klenczona, mieszkańca Szczytna, który tu się wychował, zdał maturę i wyruszył w świat z gitarą, podbijając swoją muzyką serca fanów w Polsce i na świecie. We wtorkowe przedpołudnie przy pomniku artysty przed Miejskim Domem Kultury w Szczytnie organizatorzy Roku Klenczonowskiego zainaugurowali jedno z czterdziestu wydarzeń, które odbędą się z tej okazji.
W równą czterdziestą rocznicę śmierci tego artysty obchodzimy inaugurację Roku Klenczonowskiego w naszym mieście.
Odbędzie się z okazji jubileuszu śmierci naszego wielkiego artysty czterdzieści różnego rodzaju wydarzeń. I na te wydarzenia już dzisiaj serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że nie wszystkie będą odbywały się w trakcie tych obostrzeń. Liczę na to, że w okresie wakacyjnym już będzie można się spotykać i będzie można te imprezy oglądać w większym gronie.
Jak wyjaśnia Katarzyna Furczak, naczelnik Wydziału Promocji Urzędu Miejskiego, inauguracja Roku Krzysztofa Klenczona w Szczytnie odbyła się z ograniczeniami, jakie wymusiła na organizatorach epidemia, i jednocześnie dodaje, że w związku z tym ze wszystkich wydarzeń odbędą się relacje online, które będą dostępne na stronie Urzędu Miejskiego.
Dziecięce, młodzieżowe spędził w Szczytnie. Pewnie o tym więcej będzie mógł powiedzieć Jurek Klenczon, brat Krzysztofa. Ja nie będę się w tym względzie rozwodził. Chciałbym tylko bardzo gorąco podziękować.
Po złożeniu kwiatów pod pomnikiem, dokładnie w południe, w hołdzie artyście na ulicach i w domach mieszkańców Szczytna zabrzmiał utwór Biały Krzyż.
W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Następnie burmistrz Krzysztof Mańkowski wraz z członkami Komitetu Organizacyjnego Obchodów Roku Krzysztofa Klenczona złożyli kwiaty na grobie artysty na cmentarzu komunalnym w Szczytnie. Podczas wydarzenia nie zabrakło również i fanów twórczości Krzysztofa Klenczona, którzy przy jego muzyce wkraczali w dorosłe życie.
Jestem idolem Krzysztofa od lat. Powiedzmy wiek prawie podobny, bo trzy lata, dwa lata ode mnie starszy Krzysztof był. Ale znałem go tylko powiedzmy z piosenek, nie, inaczej nie, prawda. I od jakiegoś czasu piszę na, na, jego, na jego każde powiedzmy urodziny i, i, i rocznicę śmierci. Tak w tym roku przyjech-, przyszła rocznica ta czterdziesta, więc przyjechałem specjalnie z Ostrołęki z kolegą.
Kolejnym wydarzeniem dnia inauguracji Roku Krzysztofa Klenczona w Szczytnie był koncert online zespołu Na Przekór pod tytułem Pamiętamy.
Już nie jeden raz, może świat kołysał, a zgubiłeś ślad. Gdzieś pod rynnę
Ten dzień zakończył specjalny pokaz laserowy na ścianie ratusza, który ze względu na sytuację pandemiczną można było obejrzeć w wersji online.
Oto jest poezja rumu i koniaku. Oto jest poezja bez wyczułych żon.
Wyobraźnia chodzi z ręką na temblaku, na obrzeży światów, po to dobry dom. Hej, Johnny Walker, dla bezdomnych dom. Hej, Johnny Walker, dla bezdomnych dom.